Oto lecimy z komentarzami. Pierwszy komentarz jest pod shortsem o Ksenii pulsującej. Jest taki koralowiec, który tak fajnie pulsuje, tak się otwiera, zamyka, otwiera, zamyka. Jak jest dużo tych główek, to one wszystkie tak, wiecie, wiecie, tak cyk, cyk, cyk robią. Fajnie to wygląda, bardzo fajnie. E, chyba słaba dostępność obecnie. Tak brzmi komentarz. Zgadza się, jest to bardzo prosty, wręcz najprostszy koralowiec do, do hodowli, jeden z najprostszych. E, bardzo ciekawe zachowanie, jest bardzo tani. Dlatego jest, to jest taki paradoks, dlatego jest tak mało e, popularny, bo nie ma go w sklepach. Słabo na nim można zarobić, wiecie, no ile za Ksenię można wziąć, nie? Więc tutaj jak gdyby e, nie znajdziecie tego w sklepach, przynajmniej z większości sklepów, w których ja bywałem, nie widziałem. E, ale można dostać na Olixie bodajże dwadzieścia trzydzieści złotych za szczepkę. Moja szczepka jest, jest prezentem, dostałem to od, od jednego z klientów, który ma jej dużo. No i podarował mi po prostu taką małą szczepkę, żeby tam się u mnie powolutku rozrastała. Jak chcecie zobaczyć, jak to wygląda, to wpadnijcie na mojego Facebooka albo odnajdźcie tego shortsa. Bardzo fajny koralowiec za śmieszne pieniądze. Fajny pomysł na pierwsze koralowce dla początkujących. I teraz jest komentarz pod filmem o akwarium tutaj w zestawie Aquaela jest Ultrascape sześćdziesiąt, pojemność około tam sześćdziesięciu litrów. Kiedy jakieś wnioski? Świetna praca, pozdrawiam. Jest to film, w którym zakładałem akwarium na niecodziennej filtracji, na filtrze kubełkowym, ale filtracja była niecodzienna, bo nie było tam ceramiki, ale zamiast ceramiki jest kilka litrów, coś około czterech litrów węgla aktywnego, aktywowanego, jak wolicie. Węgiel ma ogromną porowatość. Ma tak ogromną porowatość, że nie ma tak dobrej ceramiki na świecie jak ten właśnie prosty, proste medium, jakim jest węgiel. Ale on absorbuje. No i tutaj, wiecie, założyć akwarium na węglu roślinne to jest wyzwanie. Co tam się działo, przez co to akwarium przechodziło, przez co ja przechodziłem, jak z tym sobie radziłem, jak to akwarium ma się teraz, jak się będzie miało. Gdy będę nagrywał ten film, to zobaczycie, bo na pewno powstanie taki odcinek, tylko po prostu potrzebujemy troszeczkę czasu. Wiecie, tak duże złoże węgla w tak małym akwarium długo będzie wyczerpywało swoje właściwości, bo w tym momencie dość fajnie pochłania na przykład mikroelementy, więc jest tu jakby inne, inaczej się postępuje z nawożeniem w takim zbiorniku, co czasami jest wkurzające. Ale o tym się wszystkim dowiecie z takiego właśnie filmu, gdy już powstanie. Teraz tak, co my tu mamy następnego? Hmm.
Cześć i pozdrawiam. Każde akwarium jest inne. Solniczka jest trudna, ale fajna. Jest to film oczywiście pod jednym z filmów w akwarystyce morskiej. No tak, solniczki są fajne, ale czy są trudne? Nie, tam nie są trudne, one są inne. Tam troszeczkę są inne, inne podejście do akwarystyki morskiej niż do słodkowodnej. Ale jak ktoś ma akwarium słodkowodne, to bez problemu poradzi sobie z akwarium morskim również. I wiecie co? Ja tutaj wam teraz nie pokażę, ale tutaj obok mnie stoi właśnie Ultrascape sześćdziesiąt, drugi zestaw, w którym założyłem akwarium morskie. Taki numer. I to ma być prymitywne wręcz akwarium morskie, bardzo proste dla początkujących, bardzo tanie. E, dlatego Ksenia pulsująca była wcześniej właśnie. Nie? Będzie to akwarium bardzo tanie, porównywalne z ceną zbiornika słodkowodnego. Dość szczególne podejście mam do tego zbiornika. Pokażę Wam, że nie taki diabeł straszny, jak go malują, no i nie taki drogi. I tutaj jest komentarz pod shortsem, w którym to pokazywałem robota, który czyści akwarium. I cały ten film zobaczycie już teraz w niedzielę. Zapraszam Was w niedzielę o dziewiątej rano, oglądnijcie. Jest co oglądać. Oj, tam się działo. Prawie oszalałem, <laughs> robiąc ten film. O, nie, nie musicie to zobaczyć, to będzie co oglądać. I tu jest takie coś, mam taki komentarz. Pomyślali druciarskie maszyny, jakby siły w, rąk, w rękach nie mieli. I takie tu uśmieszki jeszcze złośliwe. Ha. Eee, no tak, tak. To można odnieść też do innych rzeczy, na przykład, nie? No takie samochody. No wymyślali jakieś samochody, cholera wiadomo po co, jakby siły w nogach nie mieli. Znaczy, da się dojść z Bydgoszczy w Bieszczady? Da się na pewno. Na pewno ktoś to zrobił, czyli to się da. No. Trzeba mieć tylko siłę w nogach. Racja, popieram. I tu taki ciekawy komentarz, taki wiecie, inny niż inny. Posłuchajcie. Czy dolewanie wody z rzeki, na przykład Noteci, z kanału koło Nakła, to dobry pomysł? Nie, no wiadomo, że najlepsza woda jest z Gangesu. Nalej wody z Gangesu. Ona jest porządna, jest żyzna, jest wzbogacona. Jakby na niej rośliny rosły. Uuu, chłopie. A tak na poważnie, to skąd taki pomysł, żeby brać wodę z rzeki? Nie lepiej z kranu? Co Cię podkusiło, żeby wpaść na taki pomysł? Napisz coś więcej, omówimy może temat szerzej. Dobra, lecimy dalej. Właśnie planuję wystartować akwarium z paletkami. Oczywiście jest to komentarz pod filmem o paletkach. I cały czas się zastanawiam, na jakim to filtrze zrobić. Akwarium ma mieć czterysta litrów i tutaj pytanie, czy lepiej iść w oazę Biomaster osiemset pięćdziesiąt, czy na pełnej wyjechać z Hypermaxem cztery tysiące pięćset.
No co to jest za pytanie? No wiadomo, że lepiej wybrać mocniejszy filtr. No, Oazę osiemset pięćdziesiąt to byłby taki filtr na styk do tego zbiornika. Przy tych rybach one w dość charakterystyczny sposób się żywią pokarmem, pokarmem głównie pochodzenia zwierzęcego, na przykład morzonkami, które bardzo mocno brudzą. Jest film na ten temat na kanale. E, więc te ryby no, też dość mocno brudzą w sposób, w który jedzą, bo jedzą, plują, podejmują to z, potem spokojnie jeszcze raz podłoża, a czasami nie. I, i wiesz, i woda jest, potrafi być bardzo mocno zabrudzona. Oczywiście zależy od ilości tych ryb w tych czterystu litrach, bo to nie jest zbyt duży zbiornik na paretki, muszę przyznać, ale ja bym tutaj wybrał jednak ten większy filtr Aquaela. No wiesz, tutaj jest bardzo duża pojemność filtracyjna, a to robi robotę, nie? Ja wiem, że ten filtr ma dużą moc i może potwornie, potwornie dmuchnąć, a paretki tego nie lubią, ale od czego są zawory? Skręcisz sobie, a pojemność filtracyjna cały czas zostaje ogromna. To ci, to ci da taką swobodę, wiesz, bo jak weźmiesz filtr, który jest na styk, to będziesz miał ciągle jakieś problemy, ciągle coś się będzie działo. Jest to niedostateczna filtracja w tym właśnie przypadku, a tutaj masz no, dużą pojemność, nie? Mniej przykrości cię spotka. Osobiście ci powiem, jak ja bym miał wybrać, to bym wybrał raczej tego Aquaela, wiesz, ze względu na to, że, że jest to dość spory filtr. I komentarz już pod starszym filtrem. C O dwa dla początkującego akwarysty omówienie systemów. A co z C O dwa w płynie? Masz, na pewnie, masz pewnie na myśli e, preparaty typu karbo i to nie jest żaden dwutlenek węgla w płynie, już wiele razy to omawialiśmy na kanale. To jest taka potoczna tylko nazwa. Dwutlenek węgla w płynie, żeby był, to musiał być pod ogromnym ciśnieniem i takie tam rzeczy. A to jest preparat na bazie aldehydu glutarowego. W pewnym jego stężeniu. Jest masę filmów na ten temat na kanale. Jak będziesz chciał, to sobie odnajdziesz, a jak nie, to no to, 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 to nic. No i następny. Jest to komentarz pod ostatnim filmem o akwarium Jerzego. Jesteś pewien, że tylko dwieście tysięcy akwarium kosztowało? Jest tam z dziesięć lamp Reef Factory o rozmiarze L, a to już kosztuje dobre czterdzieści tysięcy. O innym sprzęcie już nie wspomnę, bo tam widzę sam top. O akwarium już nie wspomnę. Moje osiemset pięćdziesiąt kosztowało dobre dwadzieścia tysięcy, samo szkło. A to jest jednak pikuś w stosunku do tego potwora. Pozdrawiam serdecznie. No, nie, nie mam już takiej pewności. Wiesz, to jest tytuł zaczerpnięty z pierwszego odcinka, bo to już jest trzeci odcinek. I po prostu wziąłem ten tytuł dlatego, że jest Wam już znany i rozpoznacie kolejny odcinek po tym tytule, że to jest właśnie o to akwarium chodzi. No, taki zabieg, wiecie, marketingowy. <laughs> Myślę, że to akwarium już nie jest warte dwieście tysięcy, a sporo więcej. No było warte dwieście tysięcy, jak było puste. A w akwarium najdroższe rzeczy są w środku, w samym zbiorniku. Mówię o życiu. Przynajmniej potrafi być to bardzo.
Yy, bardzo, bardzo drogie. Ale widzisz, jest to akwarium klasy takiej top. To jest absolutny sztos już, to jest naj, wiesz, bardzo wysoka jakość wykonania, no już najlepsza jakość wykonania, to jest akwarium innej półki. Nie jest to to zbiornik taki typowy dla Kowalskiego. Są tutaj takie rozwiązania, sprzęty, jakość wykonania, które są dla takich zwykłych zbiorników nieosiągalne. Już o litrażu już nie wspomnę. Więc to akwarium swoje musi kosztować. No jak kupicie furę na wypasie klasy, wiecie, wysokiej, już to mówię o jakichś nawet Maybachach, nie? Czy innych tym podobnych, no to no, nikogo nie dziwi, że są świetnie wykonane i kupę kasy kosztują i w zamian za tą cenę oferują to, tamto i siamto. Tak, ja wiem, Cinquecento też się da dojechać do celu, nie? Ale przejedź jednym, przejedź się drugim, to zrozumiesz, o czym mówię. Dobra. Mhm. I kolejny komentarz. Świetne radio, słucha się tego i ogląda jak dawniej programy przyrodnicze w T V, gdy było ich jak na lekarstwo. A, no tak, ja pamiętam, jak byłem takim dzieciakiem, wiecie, to oglądałem szczególnie w niedzielę, nie? Na jednym z dwóch programów. Kiedyś były tylko dwa programy. Młodsi mogą nie uwierzyć, ale uwierzcie mi, kiedyś były tylko dwa programy i w większości telewizorów one były czarno-białe. I się oglądało w niedzielę o sawannach, jak Krystyna Czubówna opowiadała, czy nawet nie to prędzej, opowiadał David Attenborough. Jak tego gościa się słuchało. Boże drogi. To z wypiekami ja to oglądałem. Każdy oglądał. To było coś, czego nie można było przegapić w telewizji, nie? No dzisiaj nie wiem, czy te programy są nadal oglądane, czy są emitowane, czy, czy ta seria nadal jest ciągnięta. Może wiecie, napiszcie w komentarzu. No dzisiaj tak morsko, bardzo morsko, tak słono. Więc pytanie pod filmem o morszczyźnie. Odnośnie sakropytona. Czy to nie jest troszeczkę tak, że koral trzymany w małym akwarium karłowacieje, to znaczy nie osiągnie aż takich rozmiarów jak w większym litrażu, czy po odpowiednio długim czasie wypełni zbiornik? Dwa. Nie potrzebuję ciąć mojego sakro, żeby robić szczepki. Co jakiś czas koral jakby odtrąca, wyłania malutkie kawałeczki z całości kapelusza, ja tylko przyklejam je na podstawki i szczepka gotowa rośnie. E, piękne małe sakropytonki, sakropytonki. Rozumiem, że to normalne zachowanie tego koralowca. Tak, jak najbardziej normalne. Ale teraz, czy ten koralowiec karłowacieje w małych akwariach?
Wiesz co? Obawiam się, że nie. Kiedyś miałem do czynienia z takim zbiornikiem, to zbiornik stał w pewnej firmie, a taki tam za bardzo o niego nie dbali, ani funduszy na to nie było. Z tego co wiem, teraz to on został już jakiś czas temu zlikwidowany. I to był zbiornik bodajże chyba trzysta pięćdziesiąt litrów, czyli no nieduży jak na akwarium, na akwarium morskie. I tam był taki sakropyton, który miał już wiele lat. Jaka to była bestia. On zajmował trzy czwarte zbiornika. Był przepotworny. Tak na sprawę tylko on tam był. <laughs> I pełno aiptazji. Słuchajcie. I on zajmował prawie cały zbiornik. Opierał się o przednią szybę tak, że ciężko było tą przednią szybę w ogóle wyczyścić, nie? To był ogrom. No i czy on się dopasował, skarłowaciał w tym akwarium? No nie bardzo. No ale teraz mam też do czynienia z takimi mniejszymi zbiornikami, około czterystu do czterystu pięćdziesięciu litrów i też są tam właśnie sakropytony. I wiecie, no one nie są aż takie duże jak, jak ten omawiany wcześniej, ale one są też ogromne, naprawdę za duże już na takie zbiorniki. No takie już potworki, nie? I one dalej będą rosły, więc myślę, że chyba jednak nie, wiesz. I to komentarz pod ostatnim filmem o akwarium Jerzego. Panowie, obejrzałem ten odcinek z dużą przyjemnością. Akwarium robi ogromne wrażenie. Duży plus dla Was, że potrafiliście zainteresować amatora akwarystyki słodkowodnej wagi piórkowej. sto sześćdziesiąt sześćdziesiąt trzy litry. Nie, to nie jest taka piórkowa ta waga, słuchaj. sto sześćdziesiąt w akwarystyce słodkowodnej to jest uważane za taki średni raczej zbiornik. Jakim jestem? A może nakręci, nakręcicie odcinek o akwarium biotopowym z mórz północnych, na przykład Bałtyk? No raczej, wiesz, nie nakręcimy. Nie mamy takiej możliwości ani technicznej, ani finansowej, żeby stawiać co chwilę jakieś wymyślne zbiorniki. To musiał być no, jakiś większy zbiornik. Ale wiecie, na dobrą sprawę nie spotkałem się z akwarium tego typu nigdzie. Nie pamiętam, żeby ktokolwiek miał takie akwarium, ani żebym słyszał o takim akwarium. Nie wiem, czy w oceanarium w Gdyni, w tym akwarium gdyńskim mają taki zbiornik. Byłem tam wiele lat temu, ale sobie nie przypominam, żebym widział taki zbiornik. Może jest. Jeśli jest, poprawcie mnie, napiszcie w komentarzach, czy, czy gdzieś widzieliście, w ogóle gdzieś widzieliście tego typu zbiorniki, czy gdzieś można zobaczyć taki zbiornik, bo ja na tą chwilę, kurka, nie kojarzę. I kolejny komentarz pod filmem o akwarium Jerzego. Jestem zawiedziony akwarium z takim potencjałem, a tam chwasty. Powinny być akropory, L P S-y oraz miękasy. Ale premium tyłu, tyłu, aha, typu, pewnie chodziło o to typu, a tu jest tyłu. No dobra, typu Zoa, Strato i tym podobne mają taki budżet, mając taki budżet, to korale powinny być, być z Dejongi. To taka hurtownia w Holandii chyba. Wiecie, my, Co tam powinno być? No ja się z Tobą nie zgadzam. Tam powinno być to, co podoba się Jerzemu i nic innego. A poza tym akropory, jak oglądałeś ten film, to wiesz, że Jerzy planuje mieć akropory, nawet coś tam już ma. Więc czasem myślę, że takich korali będzie przybywało. No wiesz, to jest świeży zbiornik, zaledwie cztery miesiące. Pozwólmy, pozwólmy mu tam jeszcze się mocniej ustabilizować. Akropory są wymagające, ale będą, będą na pewno się pojawiały. Ale korale typu na przykład te Zoasy Strato, dlaczego? No bo są drogie? Bo chyba tylko dlatego, no rzadkie, drogie. E, tam polip kosztuje niezłą kasę, ale tak wizualnie, na mój gust, to Ci powiem, ja uważam, że to jest brzydki koralowiec. Nie podoba mi się kompletnie. Ja widziałem czterdzieści razy tańsze i sto razy ładniejsze. <laughs> Więc to kwestia gustu. No, może komuś imponuje posiadanie takich drogich rzeczy i się tym, wiesz, chwali. A ja mam koralowca, jeden polipek za <laughs> takie pieniądze. Może kogoś to jara, nie wiem. No mnie takie rzeczy nie, nie jarają, Jerzego chyba na razie też nie. Może się to zmieni, nie wiadomo. Hmm, tak. I tu jest jeszcze komentarz do filmu, w którym pokazywałem filtr Aquella Ultramax B T, ten najnowszy. Cześć, chciałem kupić ten filtr, ale kilku znajomych mi mówi, że gubi połączenie Bluetooth. A jak się dokupi moduł Wi-Fi, to można nim zdalnie sterować. Jestem zwolennikiem takiej automatyzacji, ale denerwuje mnie, jak mam wydać osiem setek i ma mi gubić połączenie. No chyba że producent poprawił ten problem. Jak się u Ciebie to sprawuje? B T. A może masz do niego moduł Wi-Fi i coś więcej możesz powiedzieć? Będę wdzięczny za sugestie i info. Nie, nie mam modelu, mo-, modułu Wi-Fi, nie wiem, o co chodzi, nie jestem kompletnie w temacie. Czy producent to poprawił? Nie wiem, mam egzemplarz jaki mam, czy tam coś poprawił, no ja mam i nie uważam, żeby coś mi trzeba było poprawić. Mój nie gubi zasięgu. Fakt, nie jest to jakiś super mocny zasięg i nawet blisko tego filtra potrafi on być taki tylko średni, nie? Ale nigdy nie miałem problemu, żeby się z nim połączyć i, i zmienić ustawienia, czy, czy coś innego. Nie, nie znam problemu, u mnie nie występuje. No, dawno nie było hajku naszego widza, już tam coś znajduję tu. Hmm. Co? To chyba było. Oj, to jest drażliwy temat, by mi zablokowali film, to tego nie mogę. Tu się zaczyna temat na L, a kończy na plus. E, więc tego to nie, bo mnie tu zbanują zaraz. Gdy ekologia wejdzie za głęboko, o, Marlena była tak ekologiczną weganką, że używała tylko marchewki i ogórka, żeby żadnego mięsa i plastiku nie mieć w sobie.
Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zaprosili nas na wirtualną kawę. Jest nam bardzo miło. Jeśli chcielibyście nas porwać na taką kawę, to link znajdziecie w opisie tego filmu. Jak zawsze bardzo dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i za to, że pomagacie nam w prowadzeniu tego kanału. Bez Was nasza praca byłaby o wiele trudniejsza. Jeśli chcielibyście wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy kliknąć wesprzyj tuż obok nazwy kanału, a system dalej Was poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili, bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A wszystkich zapraszam na naszego Facebooka.